Przejąć teraz Kosowski, gdzie partnerzy z lewej strony Krzynówek, zagranie do Żurawskiego, a gol! Ależ początek wymarzony! Mówiłem!
Takie gole padają tylko w Strzeleczkach na Opolszczyźnie, jedynej miejscowości w Polsce, gdzie Polacy wśród mieszkańców są mniejszością. Ponad połowa mieszkańców to Niemcy.
dziesięć zero, dwa zero dla Niemców. Ja pięćdziesiąt.
Ale kibicować Niemcom nie zamierzają.
Dla mnie akurat Polska jest mistrzami, bo mieszkam tutaj i się urodziłem w Polsce, no to muszą wygrać.
Zupełnie inne powody, dla których kibicuje Polakom, ma wójt gminy Strzeleczki.
Po pierwsze kibicuję słabszym, po drugie Niemcy już mają tytuły, nasi nie, a po trzecie będą lepsze kontrakty dla zawodników i więcej pieniędzy.
Tych pieniędzy według wójta ma być więcej z podatków, jakie będą mieli zapłacić po powrocie z Mistrzostw Europy polscy piłkarze. Oczywiście o ile wygrają najważniejszy mecz z Niemcami. Piłka jest okrągła, a drużyny są dwie. O tym w Strzeleczkach wiedzą praktycznie wszyscy, ale nie dla wszystkich wynik tego meczu ma znaczenie. Niemcy ze Strzeleczek na wynik meczu Polska-Niemcy patrzą jak zwykle pragmatycznie.
Jesteśmy w dobrej sytuacji, bo ja zawsze mówię tak, jak się ktoś pyta, kto wygra, ja powiem nasi, no w najgorszym wypadku będzie remis. I zawsze mam rację, bo jedni i drudzy są nasi.
Do tej pory ci mniej wygrani byli bardziej nasi. Może wreszcie się zmieni. Arkadiusz Miśta, Puls Raport.